Jak Don Kasjo zniszczył swoją karierę? Kasjusz Życiński, a właściwie Don Kasjo, bo pod takim pseudonimem usłyszymy o nim w mediach, to zawodowy pięściarz i showman, ponieważ jak sam twierdzi, posiada sto jeden twarzy. Toczył on zawodowe walki bokserskie już od dwa tysiące trzynastego roku, dopiero później został zaprezentowany w telewizji, pierwszy raz w Top Model w dwa tysiące szesnastym roku, a potem jego postać rozwijała się od dwa tysiące osiemnastego roku poprzez programy reality show, takie jak Warsaw Shore i Ex na plaży. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Don Kasjo miał swój pierwszy debiut w M M A w walce z Adrianem Polakiem w Federacji Fame. Kasjusz zasłynął głównie z tego, że doprowadził do bójki z Dawidem Ambrozjakiem w programie Ex na plaży, co doprowadziło do wspólnego kontraktu w celu wyjaśnienia konfliktu na Fame M M A trzy. Ambro doznał kontuzji śródręcza, a jego nowym przeciwnikiem został Adrian Polak. Po trzyrundowym starciu sędziowie byli niezdecydowani i przyznali niejednogłośne zwycięstwo Polakowi.
Co tutaj się dzieje? Adrian Polak Polański!
Dwóch sędziów, nie wiem, na czym się działo, może k***a, na, na YouTube oglądali pierwszą walkę Polaka, a jeden tylko posędziował dobrze, a dwóch, dwóch sędziów to kur... nie wiem, gdzie się działo, co oglądało, nie?
E, Kasjuszu, no bez względu na, na, na to, co o tym sądzisz, taki, taki jest werdykt. Powiedz mi jeszcze tylko... E,
Jedynie mo mogę powiedzieć, mam to w dupie, fajnie, fajnie, szacunek dla Adriana, ja do niego nic nie mam. E, sędzi, sędziom tym dwóm, co wysędziował dupę i tyle.
Po walce Kasjusz udzielił parę wywiadów, w których wyśmiewał sędziów i to jak właściwie wyszło na jego korzyść, ponieważ już pierwszego kwietnia werdykt uległ zmianie i federacja zdecydowała się na przyznanie wygranego tytułu właśnie Kasjuszowi na tamtejszy wówczas rekord trzydzieści dwadzieścia siedem. Kontrowersyjny werdykt mocno wpłynął na wzrost jego popularności. Rywali zaczęło pojawiać się więcej i więcej. Kolejka do podjęcia rękawic przeciwko Kasjo nabierała na cyfrach. Na kolejnej edycji Fame M M A wreszcie zmierzył się z Dawidem Ambro w Formule K jeden i po pojedynku został wyzwany do kolejnego przez Łukasza Lupę, której jednak walki się nie doczekał, ponieważ Kasjo wielokrotnie ją odrzucał, bo jego rywalem miał być Rataj. Wszyscy znają ten słynny mem, kiedy Lupa czeka w klatce na odpowiedź. Stało się tak, jak Kasjusz chciał. Rataj przyjął wyzwanie i zmierzyli się na jeszcze następnej gali. Często wyzywał Rataja od ameby, dlatego te wyzwiska często są kojarzone z ustami Don Kasjo, który tamtego wieczoru udusił rywala w gilotynie. Podczas siódmej edycji Fame miało dojść do jego walki z Łukaszem Lupą w Formule K jeden, jednak chwilę przed galą odbył sparring z Pawłem Tyburskim, który wykluczył go z takiego zestawienia, gdyż pękło mu tak zwane ucho zapaśnika. Kasjo stał się freak fighterem, z którym każdy by chciał zawalczyć. Zyskał ogromną uwagę odbiorców i każdy czekał na jego kolejne pojedynki. Swego czasu był jednym z najbardziej ciekawych osób w środowisku freaków i całkiem długo utrzymywał tą pozycję. Na tamte czasy media mówiły o nim podobnie jak obecnie o Amadeuszu Ferrari. Po pewnym czasie ogłoszono walkę na jeszcze kolejnej edycji Fame, w której zmierzył się z Marcinem Najmanem.
O tych dwóch personach zrobiło się bardzo głośno w mediach, a cały konflikt był wzmacniany co każdą konferencję i co każdy wywiad.
Wiecie, tylko dolą kur... przez ten mikrofon, a jak co do czego, to czekasz go ochrona złapie. Śmieciu ty k***a, cię rozjebie.
Obaj panowie nie oszczędzali słów i wyrażali się bardzo wulgarnie na swoje tematy aż do czasu pierwszego gongu. Kasjusz oskarżył Marcina Najmana o romans z Moniką Godlewską i z tego powodu nie zobaczyliśmy Eltosterona na następującym programie Face to Face.
Don Kasjo, czyli ty, <laughs> stwierdziłeś, że rzekomo Marcin Najman i Monika Godlewska mieli jakiś romans. E, Marcina to bardzo wzburzyło, e, do tego stopnia, że postawił nam ultimatum. Albo on nie pojawi się w studiu na nagraniu. Słów nie wycofałeś.
Do tego też podjął odpowiednie kroki prawne w kierunku Kasjusza. Walka rozpoczęła się w formule boksu, aż nagle Marcin zaczął kopać przeciwnika, finalnie próbując go obalać chwilę później. Jednak sędzia przerwał walkę i uznali, że dyskwalifikacja Marcina Najmana będzie odpowiednim werdyktem. Kasjusz w tamtym momencie wybuchł. Rzucił się na Marcina w oktagonie, pomagało dużo ochroniarzy, a wówczas rozpoczęła się awantura, podczas której Damian Herczyk w ukryciu przed kamerami wykręcił nogę Kasjusza. Na dziesiątym fejmie odbył pojedynek z Normanem Parke, który również był mocno kontrowersyjny. Normanowi zostało przyznane jednogłośne zwycięstwo przez sędziów, aż po chwili w oktagonie zjawił się właściciel Fame, Michał Boxdel Baron, który w wulgarny sposób skomentował decyzję sędziów i oświadczył, że złożył protest o ponowną weryfikację werdyktu.
Federacja złoży protest w stronę e, sędziów. Dla mnie e, Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i chuj mnie to obchodzi. Więc zostanie złożony protest.
Jednak sędzia główny Piotr Jarosz go odrzucił i zwycięzca został niezmieniony. Podczas Fame dwanaście stoczył dwie walki bokserskie jednego wieczoru. Pierwszym rywalem był Marcin Wrzosek, z którym wygrał jednogłośną decyzją, a następnie zawalczył z Boxdelem. Ten pojedynek również wygrał. Jednak ich pojedynek przeniósł się z oktagonu do papierów, gdyż mieli spór prawny i pewne sprawy trafiły do sądu. dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku został ogłoszony jako włodarz nowej federacji freakfightowej Prime Show M M A, w której też stoczył wygrany jednogłośną decyzją pojedynek ze świętej pamięci Mateuszem Murańskim. Niecały rok później zawalczył on z Popkiem i ten pojedynek też został przypisany jego osobie. Don Kasjo w okresie prowadzenia panelów Prime miał na sobie pozew ze strony Federacji Fame, który mówił o tym, że po zakończeniu umowy ma zakaz konkurencji na dwanaście miesięcy, tak przekazał Wardęga. Ten odpowiedział federacji w taki sposób, że narzekają na Prime, że są niewypłacalni, a to chyba im brakuje pieniędzy. Dokładnych szczegółów na ten temat nie ujawniono.
Postać Don Kasjo w momencie Prime M M A mocno straciła w oczach widzów, a jego walki nie budziły większego zainteresowania. Z tego względu, że w roli prowadzącego był postacią neutralną, nie miał większych konfliktów i musiał grać rolę ważnego prowadzącego, dlatego też nie za bardzo mógł poddymiać, a przecież z tego się właśnie wywodził. Odbyło się kilka edycji Prime Show M M A, której Kasjo był twarzą, jednak od ponad połowy roku nic nie wiadomo na ten temat, kiedy organizacja ogłosi kolejną edycję. W sieci aktualnie chodzą pogłoski, że Federacja Prime odnosi straty finansowe ze względu na pozyskiwanie zawodników wyższej półki, takich jak na przykład Popek czy Norman Parke. Prime Show M M A z edycji na edycję coraz bardziej traciło na pozycji, a w karcie walk pojawiały się mniej interesujące osoby od tych na poprzednich edycjach, przez co ucierpiała na tym sprzedaż licencji pay-per-view i przedsięwzięcie straciło zainteresowanie odbiorców. Don Kasjo jedynie obecnie prowadzi social media, w tym swój kanał YouTube, który odnotował ogromne spadki. Wrzucił ostatnio dwa filmy z Włoch, które wygenerowały łącznie bardzo małe liczby i widać to na skutek przerwy od ostatniej edycji Prime. Można zauważyć na jego filmach, że montaż jest bardzo podstawowy, filmy nie są ciekawe i nasuwają się uwagi, że są one wrzucane dla zabawy. Nie ma w nich dokładności jak na taki rozgłos, którym dysponuje Kasjusz. Warto jeszcze napomnieć o napiętej sytuacji Don Kasjo z promowaniem skamu na Instagramie. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozpoczął współpracę z firmą Smile Secret, która okazała się być skamem, gdyż produkty, które reklamował Kasjusz, nie były zdrowe dla zębów, a jednak szkodliwe. W produktach nie było lampy, która wpływa na pożądany efekt na zębach, a jedynie była na nich zwykła lampka L E D, która nie robiła dosłownie nic poza tym, że świeciła. Kasjo blokował możliwość komentowania pod postami ze współpracą, a chwilę później zaczął reklamować pas na mięśnie brzucha, który rzekomo też nie ma poprawnie działać i nie można go zwrócić po zakupie, co znacznie skreśla wiarygodność firmy. Co dalej z losami Don Kasjo? Tego na ten moment jeszcze nie wiemy, ale póki co możemy być przekonani, że nie zobaczymy już tej kontrowersyjnej postaci w Fame i High League ze względu na wspólnie podpisany przez obie federacje pakt, który oznajmia zakaz konkurencji w obu tych federacjach, a nie zapomnijmy, że Kasjusz obecnie jest powiązany z Prime. Ma na swojej drodze wiele przeciwwskazań do uczestniczenia we freakach, przez co prawdopodobnie bardzo ciężko będzie mu się przebić w internecie. Czy Kasjo założy coś swojego? A może Prime powróci i znowu jego ksywa będzie na fali? Na ten moment zauważyliśmy ogromny upadek popularności Kasjusza, jednak sami jesteśmy ciekawi, co czeka go w przyszłym czasie w różnych środowiskach freakfightowych gal M M A. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to daj łapkę w górę i zostaw suba oraz dzwoneczek powiadomień. Szykuje się dużo więcej podobnych materiałów, więc wyczekuj. Miłego dnia!